Siemka. Mieliśmy niedawno takie cudowne spotkanie w księgarni pod Arkadami i potem dostałem przepiękny prezent od Filipa. Bardzo Ci, Filip, dziękuję za prezent Gingerbread Oreo. I powiedział mi Filip, masz to wrzucić do kawy i no skoro Filip poprosiłeś, to wrzucamy do kawy i zobaczymy, jak ten Gingerbread Oreo będzie smakować. Czy to będzie całkowicie niepijalne, a może pyszne. Zanim jednak wrzucę do kawy, to muszę przyznać, że chociaż jedno chciałbym spróbować. O Jezu, pachnie mega, mega mocno. Tak w sensie wiadomo jak. <laughs> Czuję, jakbym się zaciągał. Zajebiste, mega zajebiste, bardzo polecam Oreo. Dziękuję jeszcze raz, Filip, i teraz do kawy. Pachnie świątecznie ultra, ten gingerbread jest mega. Ale w smaku prawie niewyczuwalny, w sensie zapach i aromat jest super. Nie jest słodka, w sensie to po rozpuszczeniu nie robi się super słodkie. Delikatnie, delikatnie czujesz pierniczek. Więc jak na przykład ktoś by dał piernikowe kawy, to one są mega słodkie. To jest po porządnym rozpuszczeniu minimalnie wpływa na smak, mega na aromat. Bardzo ciekawe połączenie, bo to mówisz, tam nie ma mega dużo cukru, mimo tego, że pewnie jest miliard cukru.